Dziś w Sekretach Stomatologii przekonacie się Państwo, co to jest ortognatyka na bazie bardzo poważnego zabiegu chirurgicznego.
Kolejny odcinek Sekretów Stomatologii wkracza na szerokie wody. Wchodzimy na profesjonalny blok operacyjny już nie tylko chirurgii stomatologicznej i implantologii, ale przede wszystkim szerokich zabiegów z zakresu chirurgii szczękowo-twarzowej. W związku z tym zapraszam do ośrodka w Gdańsku, który prowadzi doktor nauk medycznych Adam Ziemlewski, słynący nie tylko z szeroko pojętej implantologii zabiegów regeneracyjnych, ale również zabiegów z zakresu ortognatyki.
Są pacjenci, którzy y, posiadają wadę zgryzu, której nie jest w stanie wyleczyć tylko ortodonta, dlatego że problem nie dotyczy pozycji zębów, ale dotyczy również pozycji kości twarzowej części czaszki. Zabieg zostaje precyzyjnie zaplanowany poprzez symulację wysunięcia szczęki, cofnięcia żuchwy, ustawienia kątów, również z morfingiem twarzy. W dniu dzisiejszym jesteśmy w stanie pacjentowi pokazać symulację jego twarzy, jaka będzie po zabiegu i wspólnie ustalić najlepszy możliwy scenariusz. Są oczywiście pewne kanony postępowania, pewne doskonale opisane ścieżki, ale jednak możliwość zobaczenia przez pacjenta własnej twarzy po korekcie szczęki, żuchwy bądź brody, ustawienia innego szkieletu twarzy jest dla pacjenta, uważam, bezcenny. Panie Dominiku, ma pan wadę zgryzu, której nie da się wyleczyć tylko za pomocą ortodoncji. Zdecydował się pan na zabieg. Jakie są pana oczekiwania po zabiegu? Czego pan od nas oczekuje i od terapii?
Ja myślę, że oczekuję takiej poprawy w funkcjonowaniu w moim życiu, tak? I myślę, że tutaj jest to możliwe. Dzięki temu no, będę się lepiej czuł, będę lepiej e, funkcjonował. To jest dla mnie najważniejsze. A czekam na tę operację już od dawna i myślę, że tutaj pod okiem profesjonalistów na pewno e, to wszystko się uda.
Prezentowany pacjent jest to wada trzecia klasa szkieletowa, wada szkieletu twarzy polegająca na nadmiernym przeroście żuchwy, czyli szczęki dolnej i niedorozwoju szczęki górnej. Zabiegi planowane powinny być, na, yy, powinny być planowane trójwymiarowo i w dużym uproszczeniu polegają na wysunięciu szczęki w obrębie dna nosa zatok szczękowych i cofnięciu żuchwy. Bardzo ważnym aspektem, o którym jeszcze kilka lat temu nie mówiliśmy, to jest również szerokość dróg oddechowych. Nie można bezkrytycznie cofać żuchwy, dlatego że zmniejsza się szerokość dróg oddechowych. Stąd niedorozwinięta szczęka musi zostać rozbudowana ortodontycznie i wysunięta do przodu. Bardzo ważnym aspektem przygotowania tego typu pacjentów jest Odpowiednie leczenie ortodontyczne przez specjalistów, którzy wiedzą, w jaki sposób dekompensować wadę, przygotować do zabiegu na modelach fazowych i wtedy wspólnie wykonujemy planowanie, które polega na trójwymiarowym ustaleniu pozycji, przyszłej pozycji szczęki i żuchwy.
Dzięki nowoczesnym technologiom, dzięki tomografii komputerowej, dzięki programom komputerowym, zarówno chirurg, jak i ortodonta na każdym etapie mogli dokładnie projektować, programować i ustalać zakres zabiegu. My konsultujemy się ze sobą na początku leczenia, ustalamy, czy pacjent może mieć taki zabieg. Następnie ortodonta przygotowuje pacjenta do zabiegu. Następnie jest kolejny etap konsultacji z chirurgiem i dokładne ustalanie, dokładne programowanie, jak powinien wyglądać zabieg, w jakim zakresie chirurg ma wysunąć lub cofnąć żuchwę, wysunąć lub cofnąć szczękę, jak zrotować podstawy kostne, tak żeby później uzyskać maksymalnie najlepszy efekt dla pacjenta. Nie tylko czynnościowy, ale również estetyczny.
Cała analiza estetyczna odbywa się z morfingiem, czyli nakładaniem obrazu fotograficznego na obraz tomografii komputerowej i planowaniu w trójwymiarze zabiegu, tak żeby pacjent miał możliwość oceny, czy przyszły jego wygląd jego twarzy jest dla niego akceptowalny, bo do tego dążymy. Zabieg ortognatyczny, który polega, jak wspominaliśmy, na, jest to zabieg osteotomii obu szczęk. Jest to zabieg, który zajmuje od trzech do pięciu godzin. Zależy, czy jest to robione jeszcze na, na trzecim poziomie, czyli czy zabieg jest z genioplastyką. Zabieg wykonuje się w sekwencji, zaczynając od szczęki lub od żuchwy. Są dwie możliwe procedury i za pomocą płytek, które są przygotowane przed zabiegiem w symulacji, którą Państwu prezentowałem, w symulacji trójwymiarowej, są używane w trakcie zabiegu do fiksowania szczęk w odpowiednim układzie trójwymiarowym. Po etapie osteotomii wykorzystujemy zestawy płytek i śrubek do osteosyntezy kostnej. Mogę poprosić? Są to zestawy do zespalania szczęki bądź żuchwy, które w trakcie zabiegu zostają dopasowane. Śruby są odpowiednich długości, tak żeby dopasować je do zespolenia odpowiedniej kości. Niejednokrotnie w dziedzinie chirurgii szczękowo-twarzowej mamy do czynienia z brakami zębów, które należy uzupełnić. Najlepszą możliwą metodą jest uzupełnienie braków zębowych za pomocą implantów dentystycznych, które dobieramy, podobnie jak większość zabiegów, planujemy w tomografii komputerowej jeszcze przed rozpoczęciem zabiegu.
Dobrze jest. Mhm. Czekaj, zobaczymy teraz. Tak. Puść, Artur, wszystko.
No, zabieg sam polegał na tym, że wycięto mi tak naprawdę część kości po to, żeby przesunąć moją szczękę do tyłu, jednocześnie wysuwając tutaj górną, górną część do przodu. No i tak naprawdę formując nowy zarys twarzy. Chyba najtrudniejszy był pierwszy etap po operacji, pierwszy tydzień. Przez cztery dni byłem tutaj w klinice pod opieką specjalistów, pod opieką pielęgniarek. Także ta opieka była naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Potem był pierwszy tydzień, kiedy już byłem w domu, kiedy musiałem się nauczyć jeść przez słomkę, kiedy przyjmowałem wszystkie leki, antybiotyki, więc to faktycznie było trochę no, uporczywe, ale wiedziałem, jakie są, że to jest konieczne, także to było dla mnie istotne i to wiedziałem, że tak trzeba zrobić.